Nie ma to jak normalny dzień, bo pograć sobie w Stumble Guys. Co może pójść nie tak? To jest spoko gra, no. Super. To jest fajne, naprawdę. Wciągające. Się co? A? Zobaczmy, co to jest. Zobaczmy. Co za rzeczy? No dobra, to może nie koniec rozlewania się. Jakiś sambalek. Co ja lecę? Po co ja lecę? Stój. Nie. Epika daj. Nie. 10 gemów. Co to są za questy? To nie było. What is this? Trzy razy. Wow. To nie jest trudne. Nie! Na, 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 na. Dobrze, że tu są git. Kill me, no co to jest? Co to jest? Dobra. Super. Normalnie Barbie się tapnęło do Stumbla. Nice! No nie zgadnę, jakaś taka specjalna jest związana. Aha! Barbie Fungi! Nie. Mr. Stumble, zawiodłem się na tobie. Lecimy do gierki. Zwykłej. Najzwyklejszej.
Nareszcie! Nie no, czuję, że mam świetny internet. Stop. No co oni Dobra, pół IQ gracza. A. Przestań to. To jest... To, nie. Nie wiem, co tu się dzieje. Co tu się dzieje? Przecież oni są nagle jacyś dobrzy na tej mapie. Geniusze. Co to za helikopter, helikopter. Na czyimś łbie. Mega nie trafiłem. Mega. Mega. Oh. A ci dwa nie zaczęli, no to walkover. Jeden. O, 15 na 16. Wow! Pa, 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 pa. Nie. Najlepiej w świecie. Tilefall, no nie, no. Dobra. Ten gościu naprawdę jest helikopter jeszcze nie żywy. To super. Najlepsze połączenie, jakie widziałem w moim życiu. Czy ten Stumbler coś tam odkrył? Ej, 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 gościu! Gościu, ja miałem laga sporego. Nie gadaj, że to tam u nich jest. Idźcie! Ruszcie te... Ruszcie te swoje 4 litery. Mordo! Mordo, nie tu, nie tu! Są teraz dwie opcje. Git. Git. Jeszcze jeden tile. Ej, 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 gościu, tu prawie spadłem, nie? Ja tu prawie spadłem. Ale dobra, najważniejsze to, że wytimingowałem odpowiednio skok, żeby przeżyć to. Lecimy do finału. Dobra. Biedronka, codziennie niskie ceny. Witam. Dobra, na Sito pokonam. Na Sito pokonam. Jeżeli nie będzie lagów. Na Sito pokonam. Na Si! Na Si! Na Sito pokonam. <laughs> Dobra, a tak poważnie czuję lekkie lagi, że wymieniam internet. Dobra, jednak nie wymieniam.
Ostatni Stumbler wygrywa, dawaj, to jest tylko jedna runda. Nic się złego nie stanie przecież. Jesteśmy w Nie no, jesteśmy w finale, widzowie, jak coś. Nie pytajcie, czemu jest 30, łącznie 32 osoby. I że 31 musi odpaść. Oj, czuję ta lag i to dosyć mocno. Kurde, jakbym to miał Wi-Fi włączone. Zanim bym poszedł co? Do łóżeczka. Nie? O nie, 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 please. Dobra. 17 już odpadło, 18. Kolejka, jak widać, do odpadania. O, okej. Proszę, co tam? Ej, co za łeb? Nie idę przy nim. Nie idę przy nim. Jest w jakichś posoczkach. Pytanie, czy nie po Kubusiu? To jest pytanie roku. Co zadałem? Nie! Dobra. Tak. Lecisz tutaj. Siema, ziomuś. Będziemy kolegami? Nie chcesz mnie zabić? No i git. Pewnie się mnie boją. Nie, ja jestem przyjazny, nie mam nawet takich. O. Mogę jedynie pokazać tylko coś byku. Siema. O. Czekaj, pójdę tam. Cięższą mnie! Ale laga poczułem wtedy, nie? Poczułem, <clears throat> jak jakiś mocniejszy się trafił. Co to jest? Lucky Box! Nie no, to poważnie coś, co pewnie zabija. Tylko chciałem wiedzieć, który był którym. Nie wiem, ale przegrałem w finale, no trudno. Jakie znowu nie wiem, o co tam im chodzi. Mam zawieszkę mózgu. Że widzowie, po cięciu jestem w finale. No, no to poważnie nie było żadnego cięcia, nie było żadnego <laughs> finału, naprawdę. Żeby jak coś się dał nabrać, to XD wielkie.
O, nie, no tu się tak wpychają, nie, emotkowy abuser. Nie, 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 przy tym żółtym ja nie chcę być. Nie chcę cię znać, żółty. Mister. Dobra, whatever się nazywałeś, człowieku. Ej, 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 co to za bananowo? No i wyjazd mi stąd. Poza tym. O kurde, dobra. Mamy lekką kraksę dalej. Mamy dalej kraksę. Nie, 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 nie. Dobra, nie, nie, to jest ten gościu. Ten gościu jest tutaj. Just. No co ty? Co za łeb? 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 Co za łeb spychający? Ha, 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 zginął, zginął ten bambik. Dobrze mu tak. Naprawdę. Dobrze mu tak. Nienawidzę abuzerów. Co to jest za chińskie badziewie? Siu. Siu. Siu! Jezus, nareszcie, nie. Ile można czekać? Thank you. No nie. Coś cię prosiło zdanie? Kręcimy, kręcimy, lecisz. Dawaj, legenda. <laughs> Takie, wow, legenda, nie no. Rzadkie. Rzadkie. Niebieskie. Dobra, widzowie, to tyle. Wiem, trochę było czuć, trochę słyszeliście, że byłem po dwóch soczkach. Nie, nie byłem. Za dobry roleplay odwalam. Ale to by było na tyle. Do następnego. Siema.